W ubiegłym tygodniu Sławomir Nitras zrezygnował z kierowania szczecińską Platformą Obywatelską. Jego gesta, także uzasadnienie wywołały w partii duże oburzenie. Powodem miało być nieuczciwe pompowanie kół partyjnych przed zjazdem delegatów. Jak mówił na konferencji prasowej, nie chce przyczyniać się do istnienia patologii. Te słowa nie mogły przejść bez echa. Do sądu koleżeńskiego Platformy Obywatelskiej wpłynął już wniosek o wyrzucenie polityka z partii. Do chóru krytyków dołączył ostatnio senator Platformy Obywatelskiej Norbert Obrycki, który stwierdził, że Nitras swoimi słowami obraził wszystkich działaczy i powinien ponieść za to karę. Głos w tej sprawie zabrał nawet premier Donald Tusk, do którego Nitras wystosował list z prośbą o interwencję. I z tej strony polityk również nie otrzymał wsparcia. Premier nazwał zachowanie Nitrasa rozżaleniem, a nie konstruktywną troską o przyszłość partii. Nad Nitrasem zbierają się więc coraz ciemniejsze chmury. Jednak jak mówił podczas konferencji prasowej, spodziewa się, że ostatnie wydarzenia mogą być końcem jego politycznej kariery. Póki co nic nie zapowiada szczęśliwego zakończenia.